Proszę pana, proszę poczekać chwileczkę. Chyba się pan zapomniał, gdzie pan ma maseczkę. Będzie pan odpowiedzialny i założy, na to liczę, bo przez pana zachowanie ludzie stracą życie. Ale ma pan zrycie i gdzie pana powaga? Myśli pan, że kawałeczek szmaty na twarzy pomaga? Dobrze, proszę pana, założę, daję słowo, ale jak każdy w tym sklepie ją założy prawidłowo. Oj, proszę pana, będzie pan miał przechlapane. Nie ma mowy o innych, bo teraz rozmawiam z panem. Ale w takim wypadku ma już pan lipę. Halo, policja, chciałbym wezwać policję. Brak zakrycia twarzy, lubi pan takie psoty? W takim razie będzie mandacik pięćset złotych. Ja nie przyjmuję to rozporządzenia głupie i ten mandacik może pan sobie wsadzić.
Witam, panie psychiatro, mam problem i mam schizy. Myślę, że żyć nie warto i nie mam już żadnej wizji. Śmiercionośne wirusy, życie przestało być easy.
Mam pytanie, ile pan ogląda telewizji?
Bardzo dużo i przyznam, że problem mam spory, bo widzę, jak z T V już wychodzą potwory i czuję, że robią z mojego mózgu papkę. Tak mnie pojebało, że przyjąłem już szóstą dawkę.
A czy próbował pan się z T V rozstać?
Tak, ale wtedy czułem, jakbym miał się posrać.
Powiem tak, proszę pana, że pana sprawa jest naprawdę przejebana, ale mam też dla pana wiadomość dobrą, że wszystko przejdzie, jak pan wyjebie z T V przez okno.
Antyfoliarz jest ibertrolem. Myślę, że to jest nie do, nie, nie, nie do zbanowania.
YouTube'owy kanał o nazwie Antyfoliarz.
I zobacz, anty, antyfoliarz po prostu zamknij japę. Antyfoliarz jest ibertrolem.
Ibertrolem.
Ibertrolem.